Wesołe miasteczko. Sprawca przemocy, specjalista od psychicznych nadużyć, jest jak pracownik lunaparku w stroju dobrotliwego klauna. Naciska wajchę, karuzela przyspiesza, świat zaczyna wirować. Próbujesz utrzymać równowagę, nawet sobie radzisz, ale to on kontroluje sytuację. To on trzyma rękę na sterowaniu. To on przyspiesza, kiedy chce, hamuje, kiedy uzna za stosowne. Śmieje się do łez, rozpędza maszynę, a potem już tylko wiatr, światła, muzyka, chaos, korba i bam! Miałaś jakieś argumenty? Już ich nie masz. Chciałaś rozmawiać pragmatycznie? Już nie możesz. Wyszłaś z wyciągniętą ręką. Właśnie ci ją ugryzł. Postanowiłaś pokazać dowody? Jakie dowody? Jak wygląda komunikacja z manipulatorem? To się nie wydarzyło. A jeśli się wydarzyło, to nie było aż takie złe. A jeśli nawet było, to nic takiego się nie stało. A jeśli stało, to nie z mojej winy. A jeśli z mojej winy, to tego nie planowałem. A jeśli planowałem, to widocznie zasłużyłaś. Już nawet nie pamiętasz, o co ci chodziło, prawda? Każde twoje słowo zostało przekręcone. Każdy gest odwrócony. Każda potrzeba zignorowana, a wszystko zmanipulowane. Czy możesz coś zrobić? Możesz. Ale uprzedzam, będzie cholernie trudno. Po pierwsze, nie podchodź do karuzeli, nie wsiadaj na konika. Nic nie udowadniaj, nie dyskutuj, pomyśl. Tu są moje ręce, głowa, stopy, to jestem ja i mam władzę nad swoimi emocjami. Zatrzymaj się, skup wzrok na czymś małym, poobserwuj to. W ten sposób odzyskasz nad nimi kontrolę. Patrz gdzie chcesz, byle nie na pompony nastroju klauna. Prowokuje? Wyobraź sobie, że okrywa cię kolorowa, słowoodporna chusta. Dzięki niej nic, co on powie, cię nie rani. Karzy cię ciszą? Zamiast płakać, posłuchaj, czego potrzebuje twoje ciało. Kąpiel w ciepłej wodzie? Zrób sobie kąpiel. Książki, filmu, by zatopić się w cudzych historiach i przestać myśleć o własnej? A może spaceru, powietrza? Wyjdź z domu. Za pierwszym, drugim razem może się nie udać, ale potem pójdzie już łatwiej i łatwiej i łatwiej. Aż któregoś dnia zostawisz karuzelę, wesołe miasteczko i tego człowieka w strasznej masce i pójdziesz. Tak będzie, gdzie cię oczy poniosą.
Opublikowano 7 lutego 2021 roku przez Anita Deskiewicz, Mała Rzecz, Miłość i inne przemoce.